Zburchnię ziemię na zboczu i pestkę winogron w niej złożę. A gdy winnym owocem gronowa obrodzi mi wić, zwołam wiernych przyjaciół i serce przed nimi otworzę. Bo doprawdy czyż warto inaczej na ziemi tej żyć? Cóż, czym chata bogata, darujcie, że progi za niskie. Mówcie wprost, czy się godzi siąść przy mnie ucztować i pić. Pan Bóg grzechy wybaczy i winy odpuści mi wszystkie. Bo doprawdy czyż warto inaczej na ziemi tej żyć? W czerni swej czerwieni zaśpiewa mi znów moja Dali. Runę w czerni i bieli do stóp jej, niech wszędzie swą nić. I o wszystkim zapomnę i umrę z miłości i żalu. Bo doprawdy czyż warto inaczej na ziemi tej żyć? A gdy zmierzch się zakłębi i cienie po kątach się splotą, niech się cisną do oczu, niech wiecznie pozwolą mi śnić. Płowy bawoł i orzeł srebrzysty i strąg szczer złoty. Bo doprawdy czyż warto inaczej na ziemi tej żyć?
Rozładowuje mi się głośnik.